Są na pewno jakieś uczucia z jego strony. To, yy, wiesz co, to jest pewne, że jakieś emocje, uczucia, ale on się trochę tych uczuć boi, wiesz? On się boi tych uczuć. Bo jakby bał się, wiesz co, za bardzo zaangażować, jakby bał się za poważnie myśleć, tak trochę. I tak wychodzi, że zwróć na to uwagę, czy... Bo czasami są ludzie, którzy boją się swoich emocji, boją się zaangażowania i tego, że wchodzą w coś poważnego. On się naprawdę, on na pewno coś do ciebie czuje, ale ma na tym blokadę, to ci od razu mówię. To, to jest, dwa razy się to potwierdziło, ma blokadę na emocjach, nie chce aż tak bardzo się angażować. Ty z tym nie masz większych problemów, ale on ma z tym problem, żeby tak naprawdę, naprawdę się zaangażować. Eee, I czy on ma, czy on chce być naprawdę z tobą? Tak, on chce kontynuacji. On chce kontynuacji, tylko widzi w tym jakiś problem. I teraz jest tutaj taka sprawa.
Madzia.
Czy on nie uważa, że ty za poważnie patrzysz na to, bo to jest jego zdanie, jego myślenie, że na przykład ona myśli poważnie, a ja może nie chcę aż tak poważnie, ale chcę być z nią, ale, ale nie tak poważnie, wiesz, bo to jest takie o rany, nie wiem, co ja mam zrobić, tak, na tej zasadzie, że to gdzieś tam, że, że ty myślisz już domowo, że ty myślisz życiowo, że ty myślisz poważnie, ponieważ ty jesteś gotowa na to, a jego to trochę przerasta, jego to przeraża. Wiesz, powiem ci szczerze, że mnie to wcale nie dziwi, bo no teraz są takie nurty po prostu. Więc to tak mniej więcej wygląda, więc w razie czego na pewno na tą chwilę chce być z tobą, na pewno chce to kontynuować, tylko przerażają go poważne rzeczy. No posłuchajcie, teraz y, duży procent ludzi młodych nie chce angażować